Trochę dziś choro, więc sorka za głos flesz. Zapowiedziano Dying Light Definitive Edition, będące oficjalnym końcem rozwoju pierwszej odsłony zabijaka zombie od Techlandu. W tym wydaniu znajdować ma się podstawowa gra oraz wszystkie 26 DLC-ków zgromadzonych przez 7 lat. W skład wchodzą skórki i duże rozszerzenia. Sprzedaż od jutra, a przez 2 tygodnie darmowe DLC.
We can't take him in Iran.
He's not in Iran.
I w sieci pojawił się pierwszy zwiastun kampanii Call of Duty Modern Warfare 2 na silniku gry. W 2 minutach obserwujemy sceny fabularne zabierające nas na nocne akcje czy ucieczki przed ostrzałem. Jutro podczas Summer Game Fest zobaczymy gameplay, ale póki co możemy ponapawać się przeróbką Metalliki. Auć.
We're in position. Bravo team offloads here. Alpha team stays on board to land downrange.
Time hopping Draculas.
The Quarry pojawi się w nadchodzący piątek, ale już znamy pierwsze recenzje, które powinny ucieszyć fanów Until Dawn. Na Metacritic mamy 81% na podstawie 45 opinii, a chwalone są wybory, utrzymanie w napięciu i ciekawa filmowa fabuła. Niestety jednak zdaniem wielu jest to fabuła za krótka i o mieszanym tempie.
Maybe just ease up on the ghost stories.
Sorry.
Co jest najgorzej ocenianą grą Blizzarda? Ano Diablo Immortal, które obecnie trzyma się 0,5 na 10. Skąd taki spadek? Winą są nachalne mikrotransakcje, które podobną akcję sprezentowały The Burning Crusade Classic. Z uwagi na pay to win niektórzy wręcz apelują o zbanowanie postów na temat gry z uwagi na jej niebezpieczeństwo.
I don't want to fight anyone.
Zaczynamy segment Sony, bo to okazuje się, że mimo kategorii wiekowej w Korei, możliwych preorderach na gadżety z gry, znaleziono w kodzie źródłowym PlayStation Store informację o tym, że God of War pojawi się jeszcze w tym roku. Sugerowane okienko to między październikiem a grudniem, co mogłoby mieć związek z pewnym remake'iem. Saga plotkowania na temat The Last of Us Remake trwa i pojawiają się nowe przecieki od wiarygodnych źródeł. Według najnowszego gra ma zadebiutować jeszcze we wrześniu i to nie tylko na PlayStation. PC-towcy mają szansę poznać historię Ellie i Joela rzekomo już 2 września. Pasowałoby to do ostatnich ruchów Sony. Dobra, uciekam już od komputera, trzymajcie się, hej.